Witam Was, moi drodzy, na dzisiejszej lekcji języka polskiego. Dzisiaj przed nami nowe, trudne zadanie. Dzisiaj zajmiemy się spółgłoską miękką dzi. Otwórzcie sobie podręczniki na stronie 22. Gotowi? No to jak teraz już wszyscy widzą, dzi przypomina nam jaką literę, jaki dwuznak? Dokładnie tak, dzy. Dzy z kreseczką nad z daje nam dzi. Kolejna spółgłoska miękka, dzi. A jak myślicie, kiedy będziemy zapisywali dzi przez d i z z kreseczką? Dokładnie tak, wtedy, kiedy znajduje się za nim spółgłoska. Dokładnie tak. Bardzo często będzie to spółgłoska w. Spójrzcie na obrazek. Może domyślacie się, na jaki temat będziemy dzisiaj rozmawiać na przyrodzie? Dokładnie tak. Będziemy mówić o lesie i o życiu w lesie, o ptakach, które możemy spotkać. Na pewno wszyscy z Was byli kiedyś w lesie lub też w parku. Kiedy zamkniecie oczy i skupicie się na dźwiękach, to co słyszycie? Dokładnie, mnóstwo ptaków i owadów, ale szczególnie ptaków, bo wydają one przecież przepiękne dźwięki. Dzisiaj wrócimy jeszcze do tego tematu, czyli do wizyty w lesie. Natomiast teraz chciałabym, żebyście spojrzeli na wyrazy znajdujące się po lewej stronie. Są to wyrazy, które właśnie zapisujemy za pomocą spółgłoski miękkiej dzi, ale zapisywanej przez d i z z kreseczką. Naszym dzisiejszym bohaterem, czyli wyrazem, nad którym będziemy pracować, jest dźwięk. Spróbujmy teraz podzielić wyraz dźwięk na sylaby. Dźwięk, dokładnie. Jedna sylaba. Zauważcie, że w wyrazie dźwięk po spółgłosce miękkiej dzi jaka litera się pojawia? W, dokładnie tak. No to teraz, moi mili, przejdziemy do czytania pozostałych wyrazów. Musicie zatrzymywać filmu, będę czekała na przeczytanie przez Was wyrazów, jednak jeżeli dla kogoś będzie to zbyt mało czasu, proszę zatrzymywać film, tak żebyście mogli pracować w swoim tempie. Pierwszy wyraz.
Dźwigi. Co to takiego dźwig? Dokładnie, jest to taka wielka maszyna, która służy do podnoszenia różnych bardzo ciężkich rzeczy. Dźwigowy. Jest to wyraz należący do rodziny wyrazu dźwig. Następny wyraz dźwigać. Następny wyraz dźwignia. Następny wyraz wiedźma. Dokładnie tak. Sprawdźmy, czy mamy spółgłoskę po dzi. Mamy spółgłoskę. Jest to spółgłoska my. I ostatni wyraz, dźwięczny. Posłuchajcie dzisiaj opowiadania, a za chwileczkę, tak jak zwykle, będziemy wyszukiwać w nim wyrazów z dzi, zapisywane jako d i z z kreseczką. Wiosenny las jest pełen dźwięków. Ptaki zaczynają koncert. Złote wilki cały dzień trenują gwizdy i trele. Gdzieś w oddali słychać szczebiot sikorek. Rytmicznie kuka kukułka. Perkusista dzięcioł naostrzył dziób. Z zapałem wystukuje dziobem rytm na pniu drzewa. Najbardziej jednak słychać śpiew słowika. W dziupli dzięcioła panuje wielki zamęt. Co to za dziwne dźwięki? To małe dzięciołki. W niedzielę w gnieździe pojawiło się 9 piskląt. Rodzice wszędzie szukają tłustych robaków. Szczebiot maluchów budzi cały las. Gdy mama znajdzie tłustego robaka, dzieli go między swoje dzieci. Ale dzioby głodnych dzięciołków cały czas są szeroko otwarte. Mamo, kiedy będzie obiad? Dzisiaj wyszukujemy tylko i wyłącznie wyrazów z dzi zapisywanym jako d i z z kreseczką. Kto śledził tekst, wie doskonale, że tych wyrazów w tym tekście nie ma zbyt wiele. Bardzo Was proszę, zatrzymajcie film i wyszukajcie, podpowiem Wam tylko dwa wyrazy, a w zasadzie jeden i ten sam wyraz, który pojawia się w różnych formach w dwóch miejscach.
I jak moi mali poszukiwacze udało się znaleźć? Jaki to wyraz? Dźwięków i dźwięki. Super! No to co? Ruszamy teraz do zeszytów do kaligrafii. Otwórzcie je na stronie 52 i wykonajcie tylko tę część ćwiczeń, które należą do naszego bohatera dzisiejszych lekcji. Miłego pisania Wam życzę, słodziaki, i widzimy się za chwileczkę w ćwiczeniach do języka polskiego.